Siemanki, strony jak lub dzisiaj ze mną jest Rafa.
Siema.
Dzisiaj mam przejść mapę do edytowania wraz z Rafą. Na zmianę, co nie?
No.
I pierwszy ja zaczynam. Zostaw to. Ja wskakuję i edytuję. I ty leć za mną. W ogóle z edytowaniem ja tutaj niezbyt dobrze edytuję, ponieważ gdy zawsze nagrywam, to mam tak bardziej stres i mi się ciężko to edytuje później. I też dziwne mam to, że w myszce zawsze, gdy nagrywam, mi się zmienia czułość, wiecie? I tak ciężko jest bardzo mi z tym. Bo tak to bym...
Mam z tobą budować?
Ta, buduj się do góry. Bo jak chcesz iść za mną, to musisz się zbudować. Innego wyjścia nie ma. No i tutaj robimy hycelka. O nie, dobra, nie było tematu. Tutaj tak po prostu go robimy. Ja tutaj, żeby nie było oszukaństwa, przynajmniej zbuduję coś. Tutaj po prostu tak o sobie niszczę, chociaż według mnie to jest bez sensu, ale niech już będzie. <laughs> Później tak się domyśliłem. I strzelaj za mną. O, i teraz tutaj sobie idziemy. I dwie ścianki edytujemy. Hop, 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 hop. Zostaw, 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 nie rób tak. To jest zwalone. Nie pomagaj, nie pomagaj tu. Tym. Ej, no nie rób mi, bo ja tutaj robię. No.
To jak mam przechodzić?
No to uciekaj za mną. No nie, popsułeś mi już czas, dzięki. No widzowie. Myślę, że nie obrazicie się, jak dodam sobie 5 sekund do czasu tutaj. Bo mi tutaj zedytował wtedy, a ja byłem na tym klocku, jak spadłem przez to, wiecie? Przepraszam za <laughs> dźwięki w tle, które możecie słyszeć. Ponieważ...
Sorry, widzowie.
Za co?
No, że przeszkodziłem ci.
Mhm. Widzowie raczej się na ciebie nie obrażą, ponieważ pomagasz mi tutaj w organizowaniu tych filmów. Już możesz, bo ja już tam skończyłem to.
Ok.
A po co tak długo zrobiłeś tu? Ale długie to.
No. Specjalnie tak zrobiłem, żeby trochę czasu to zajęło. Mój rekord to jest 17:20, jakbyście chcieli wiedzieć, widzowie. A tutaj mamy 17:07. Myślę, że nawet dobry wynik tutaj jest. I teraz ty zaczniesz. Może zrobimy, kto ma lepszy czas. I dla was, widzowie, mam zadanie napisać w komentarzach w przeliczeniu na normalnie, bo to liczy jakby od tyłu. Musicie policzyć, ile przychodziłem ja i Rafa. Musicie napisać, w jakiej minucie, ile czasu nam to zajęło. Obydwojga. Dobra, lecisz. Rozpoczynaj tam. Ej! Tam rozpocznij. Wskakuj i jeszcze raz. Jeszcze raz. I lecisz.
Już?
No, już. Edytuj.
Aha, się stresuję.
No, ja też właśnie tak wolniej to robiłem, bo jest taki stres wielki, nie? Ja miałem 17:08 albo 17:09. Ciekawe. Tutaj jak się przebuduje?
Aha, ja się zablokowałem.
No. No i tu 9, ten, hycel. Hycel.
Chcesz?
Ta.
Ty, ja zapomniałem. A, dobra.
Tak robisz, cyk, dwójeczkę. Nie wiem, że ty hycla nie umiesz?
Nie umiem.
Co?
Aha.
Umiesz?
No.
No idź tu, strzelasz.
To
Ej, ej, pominąłeś.
Gdzie?
Po drugiej stronie masz jeszcze.
A.
Tam teraz idź. Ja ci będę zaznaczał. Idź teraz.
A.
To jest takie bardziej na aima, nie? I tutaj obydwie naraz, tak jakby. Możecie też pisać w komentarzach, co bym tutaj mógł jakby udoskonalić. Może byście mi pomogli. Nagram z tego jakiś może odcinek z tobą, czyli z widzem,
No.
kto ogarnia też te mapki do edytowania.
Aha. Dobra, pyk. Ale się stresuję.
No, ja wiem, jaki jest stres.
I tutaj w tym filmie postaram się ogarnąć jakąś aplikację i jeszcze nagrać wam to z miniaturką. Znaczy, żeby była miniaturka do tego filmu. Mam nadzieję, że nie jesteś na tym klocku, gdzie ja. Ja tak robię wolno, nie?
O nie? Dobra, możesz.
Dobra.
No ej.
Sorry, sorry. Ty mi też tak raz zrobiłeś i jest porówno przynajmniej teraz, wiesz? Lecisz? Myślę, widzowie, że teraz jest poper. Co nie?
Dobra, skończyłem.
Dobra.
Aha. Co ja zrobiłem tu?
A i coś czuję, że tutaj gorszy czas, widzowie, będzie miał Rafa.
Ej.
W ogóle też proszę nie pisać w komentarzach, dlaczego po prostu ma taki nick. Może po prostu nie miał pomysłu i po prostu taki sobie dał, albo jest, uwielbia, bo jest jego najlepszym youtuberem, co nie?
No. A o co tu chodzi?
No no chyba.
Aha. Bo ja zapomniałem, jak się robi.
Tak, po prostu zrobisz. Ja tutaj źle teraz robię, bo źle zacząłeś.
Dobra. No!
16 0, 16.010 miałeś.
Weź! Lepszy.
No nie.
A ty ile miałeś?
17.09 albo 17.08.
Czyli miałem lepszy.
Nie, gorszy. Bo ty robiłeś to 4 minuty, a ja... Znaczy nie 4, tylko 3 coś, a ja robiłem 2 minuty coś. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że film wam się spodobał i pa pa.